<laughs> Widziałeś, co Bajtek zrobił? Bajtek chciał mu podać rękę środkowemu, nie? A środkowy go opluł i pobiegł za nim.
Ja...
Ja mam już ręce. Bajtuś, oplute! Brawo, Norek. Marunia. O. Trenerze, będę biegał na kontry. Na pewno. Tylko Marunia mi musi dobrze podać. Brawo, Marunia! O ma... Trenerze chyba... Ma... Trenerze, Marunia chyba serio nie chce biegać tych osiemdziesiątek z tym zakładem. A jeszcze się umówiliśmy z Bajtkiem, że jak źle podamy na kontrę, to też osiemdziesiątka. Bajtu. <laughs> Jaki wynik? Gdzie tu jest tablica?
cztery zero.
Nad twoją głową.
O, faktycznie. <laughs>
No piękny. Piękny, piękny.
<laughs> To chyba pora na zmianę. Nie trafi, nie, na pewno nie trafi. Jest! <laughs>
Każdy myślał, że nie trafi.
O. No.
Chodź.
Ja, ja.
Karol.
<laughs> Dawaj, dawaj, Karol, dawaj.
Dobrze, ładnie było. Co tam się stało? Kładziesz na kolano przełącz? A, przetarte.
O.
Ale co?
O. Łap, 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 łap!
Nie, Karol!
O, trenerze. O kurde. Trafił Kasprzyk z kontry <laughs> znowu. Ile jest?
osiem zero. Brawo, Szewa! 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 Ej, Szewa! No.
Wynik jest dobry. dziewięć zero.
Co?
Wynik jest dziewięć zero.
No wiem. osiem.
dziewięć.
No dziewięć, faktycznie. Myślałem, że... O... Kurde, chciałbym już wejść.
Tak o. Ej, fajnie było, jakbyśmy taki utrzymali, wiesz, wynik zero.
No. O!
Czy nas jest tylko trzech na ławce?
Co?
Nas jest tylko trzech na ławce.
Ty? Coś chcesz zrobić?
Trzech na ławce jest nas.
A, no.
Zawsze było około siedmiu.
No to jeden bramkarz i trzech zawodników.
Czy, czy jesteś już gotów?
Nie.
Tak, ja zawsze.
A ja nie. A chcesz już, czy jeszcze nie?
Mogę.
A za kogo? Trafi, na pewno. Jest!
Za misia.
Co?
Za misia. Życzyłeś więcej niż z Krzyszowem. Remis? Re dwa dwa jest? Wtedy? Patrz, patrz, cicho, cicho, cicho. Widzi trener jak po... po... Kurde.
Nie wiem, czy to ci się będzie trzymało.
Brawo, Kasprzyk!
Jeszcze ci przykleję plaster.
Aj, jaj, jaj.
A, <laughs> nie trafi. Nie no, Marunia na pewno by obronił.
Będziesz grał, to wiesz, to zleć.
Kopacz jest!
Ale to mi się nic nie stanie.
Kopacz!
Czego ci się
<laughs> Nagrałem to, to trenerom, trener sam.
Co?
<laughs> Kopacz zrobił trzysta sześćdziesiąt i
Co?
Kopacz zrobił takie na kontrze trzysta sześćdziesiąt w powietrzu i rzucił słup.
Specjalnie?
Nie, no nie wiem.
Cichy!
O kurde.
Dobra, chodźcie, tu zmienimy misia.
A misiu, je, misiu na kontrę biega, trener. Co ten... Jezu, mogę za norka? <laughs>
Misiu!
Misiek!
Misiu!
Nie trafi. O kurde.
A skrzydło nie trafił?
No.
Misiu, co jest? Zadyszka? dziesięć minut.
trzynaście. Wynik koszykarski tak zwany.
Chodź, Marunia! Daj tam, daj.
Cicho niech wejdzie.
Masz, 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 masz.
Jak zepsujesz wynik, to jesteś najgorszy bramkarzem. Jest do zera.
No to awans.
No tak, wejdź.
Ale przechwyt. Taki trening biegowy. Bardziej niż...
To przy
Czego szukasz? Nie wiem, nie widzę. A nie jest tam może u nich? O kurde. Trenerze, a trzy, dwa, jeden by tu nie było dobre?
No już nie ma potrzeby.
Po co się męczyć? <laughs> Jak ty mi ściągamy pięć jeden się zmęczyłem.
No bo koło, koło kryje. Ciężko.
Czy dwa jeden to jest koło.
No tak, no ale wiesz. Wtedy inni by mogli na przechwyt wyjść. Bardziej.
Cały czas
Ale bardziej. Nie nagrałem tego.
To dobrze.
<laughs>
Kuba, masz szczęście.
Nie nagrałem tego!
To się wytnie.
Ale serio tego nie nagrałem. Bo akurat tak było bardziej do szóstego metra był ekran.
O, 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 o.
To już nagrałem.
Kurde!
Nie, mnie zastanawia, co tam Kopacz zrobił wcześniej z tym obrotem. No. Hmm. I to jest sędzia porządny.
Źle podaj, źle podaj.
Od Hardka to bym już dwójkę dostał.
Co to było? Zbity i ława. Karol i Olaf, zmieńcie się pozycjami. A ilu jest Karol? A, dwóch. Tamten, ty. Trzech. To wybierz, wybierz się, z którym chcesz się zmienić.
Skam wszystkie trafię. Nie!
Olaf, wybierz się, z którym chcesz się.
Ale mi to nie
Pieprzyca, zmień się z Cichoniem może, co?
Ej, po meczu sobie pobiegasz!
Nie może być tego.
Bo mamy takie układy, że jak bramkarze nie obronią jednak, a jak ja nie trafię, to też ja traf, jak źle podam do koła, to też ja trafię.
Wiem, wiem wszystko. No teraz jak ci zaliczył to dobre podanie do koła, to będziesz musiał.
Ale złapę.
To mniejsza wina jest.
Przecież złapałem, o co trenerowi chodzi. No, dochwytem to jest mój ulubiony.
Dwa palce złapać,
Ale nie wiem, czy, nie wiem, czy przejścia nie zrobiłem. Tak chwyciłem, dałem nogę na przejście, wróciłem i dopiero rzuciłem.
Jakby był rudy, to by wina.
O, niego to bym już... Ale ten... <laughs> Kopacz przed chwilą dostał piłkę na kontrę i zrobił kozioł, trzy kroki kozioł. O kurde, nie nagrałem tego.
Dobry pomysł!
<laughs> Tak się zagadałem, że tu zostawiłem kamerę. Ale net, nawet komentarz do meczu jest ciekawy. No jak ja tu rozmawiam. O ciężkich na przykład wywodach jakichś. O, o złych podaniach. O, i znowu nie nagrałem. Ale tego już, te, tego akurat nie trzeba było nagrywać. Marunia, ty jesteś, ty chcesz iść na tego. Coś tam, coś tam. To może ten, musisz umieć obsługiwać telefony, to weź ponagrywaj trochę.
Nie trzeba. Szkoda, bo
No nie a Patryk mi teraz zarabia.
Tak? Czy nie? No to trener załatwił mu hajs.
No.
Bo y, trener zgłosił Rudego, Rudego nie ma i paliwo sobie.
I Rudy stracił kasę za to. Bo nie zarobił.
A Rudy, a tamten jest.
A ten.
Kontra, kontra! Dawaj Kuba! A,
Ale przecież Treriva za drugą ligę zarabia, to nie potrzebuje za, sędzi, za sędziowanie. pięćdziesiąt złotych za wygrany mecz. Pokczam. O, kontra.
A za przegrane ile?
Yy, nie ma za przegrany, tylko za wygrany. Jeśli nie, jeśli zagrasz to pięćdziesiąt, jeśli nie zagrasz to trzydzieści.
<laughs> Siedzisz na ławce, nie?
Zadowolony z siebie.
I trzydzieści złotych godzinę siedzenia na ławce.
Łatwo.
A Kuba?
W polu powiedział. Ale w polu powiedział.
A to jest... To co, ziemniaki tak?
Tak.
Myślałem, że jedynym, który został zbity na kontrze.
A nie, to ja kopać.
Ale to też akurat.
Ja nie mogę, ale mamy druga. Jeśli jest dziesięć.
Kurde, ja bym se wcinął.
Zbity na kontrze, bo nie złapał.
A to jeszcze kopać jest.
A cichy ten.
I kopać jeszcze.
Ale cichy nie jest dwa siedem.
Jeszcze.
Trzy czy jest prawie zero siedem. Ludzie też.
No w sumie.
Koło.
No to nic. <laughs>
Złapał. Trafił, trafił.
Dół jeszcze.
Która minuta meczu jest? Nie widzę.
szesnaście?
siedemnaście.
To siedemnaście.
A my gramy po dwadzieścia pięć?
Nie no, po dwadzieścia.
Nie no, myślę, że po trzydzieści. Akurat tak.
Szkoda właśnie.
No fajnie przegrało po trzydzieści, ale na większym, na cięższym meczach było ciężko. Póki co jest git. O kurde.
Ma cichego, ale poda do siebie, trzeba trafić.
A bym se na skrzydle zagrał.
I by się zmęczył.
No bym się zmęczył, no ale co z tego? Po to jeździmy na mecze, żeby się męczyć.
Ej, zrób tak, jak będziesz na skrzydle, jak Kuba ci będzie na konto, to tak zahamuj, nie? Żeby on biegał osiemdziesiąt.
Możesz.
O, chyba możesz.
Ale to mnie było, że na skrzydło mogę iść?
Chyba to do ciebie było. Ej, ej, ej! No kurde, złapał.
Ja tu jest napisane na
Cichonia.
Cichy! Gdzie on jest? Chodź! Idź.
A ja mogę na prawe?
Chodź, zbieraj bluzę.
A ja mogę na prawe?
O.
Ty czekaj tu stój, bo przy naszej będzie zmiana.
A kto wchodzi na boisko? Kuba?
A.
Nie, trener ma ludzi wpuści.
Nie, ja to
Tak, tak.
Chodź szybko, Kuba. Kuba, zdejmuj na skrzydło idzie.
Tutaj na prawo.
Dobra, do obrony wracaj. A gdzie on ma spodenki?
Czepiasz się szczegółów, Bajtuś.
Cichy!
<laughs>
Ej, cichy ma piękny wynik.
Bo ja myślę, że Cichy nam jeszcze bardziej wygra ten wynik.
Właśnie, bramkarz przecież.
Jedyny dobry bramkarz szedł od nas.
Ej, nie biegamy. Czy co? Nie biegamy kontry. Nie rzucaj tam, dobra? Znaczy oni niech biegną, ale podaj tu.
Ale to tak będzie wyglądać tylko, że będzie Mati wchodził co chwilę. Albo Kasprzyk z dziewiątego rzucał.
Dobrze, ale...
To jednak nie chcę na skrzydle grać. Bez sensu jest gra na skrzydle, jak konter nie można biegać.
Ale zasłonę tam. I Cichoń! Osiemdziesiątka! Bramkarz! Ale bramkarzem jesteś! Jedna osiemdziesiątka już.
No nawet Mati, Mary, Marunia by tego nie obronił też.
Jak tam ta twoja noga?
Dobrze. Słyszę. Ej, właśnie, Kuba Boguński, jak nie trafi do bramki.
Marunia, ty masz jakąś koszulkę taką? To idź sobie.
I, i ja ci tam kodę podawał, dawaj.
No chodź.
Ja ci dawaj, nie! Musisz! Ty i twoje plecy.
Trzeba tu! Trzeba! Trzeba! Nie podajemy do kontry.
A ty masz w ogóle jakieś osiemdziesiątki?
O kurde.
Kurde, bo bym ci powiedział, że jakbyś trafił z koła, to byś miał wszystkie minus osiemdziesiąt. A, bo wiem, czemu ja ci taką, bo nie trafisz.
Szewczenko, chodź, chodź.
Nie no, dobra, to przecież nie idzie.
Oni biegają, ale my nie podajemy. Za dużo gramy. Dobra? I tam ustawić sobie pomału.
Aaaa. Ten ich lewy skrzydłowy jak Jarek Majcher wygląda.
Ale ej, ale ej, ej.
Brawo, Cichoń!
Ten pan chyba powiedział, że tego lewego skrzydła za przerwaną, żeby po wolnym on gadał za przerwaną stoi, bo nie wiedział chyba, co się dzieje.
Cycu! Nie podajemy, gramy sobie tutaj.
O!
Michael, idziesz tam i ustawmy sobie nagranie do krzyżu. Na środku, dobra? Nawet jak jest sytuacja do rzutu, żeby pograć, żeby to trochę wychodziło, okej? Bo jest duży wynik, to...
No. To im powiem, żeby się rzucili. A w obronie nie... Nie wiem. Gdzieś tam pójdę.
Karol! Karol! Karol!
Popatrz.
Tak, chodź!
Popatrz!
Karol, chodź! Tak, chodź! O, chodź!
No chodź.
A,
Karol, chodź!
Haha.
Chodź, popatrz!
Haha.
Chodź, chodź, chodź! No. Chodź, nie siadaj.
Nagrało się wszystko. O, to ja sobie już raczej nie zagram w tym całym meczu w ogóle.
A, no.
O, masz kopacz, nagrywasz teraz ty.
Nie, bo za chwilę wyjdę.
Bo co?
Za chwilę wyjdę.
O, ty dranie.
Jedna.
No, zaraz się przerwa kończy.
dziewięćdziesiąt procent.
A.
dziewięćdziesiąt procent już tak będzie. Ja mam sto.
Ale co z tą? Co z tą?
szesnaście. A on ma dziewięćdziesiąt.
Ha, no. Na ofens go krycha bierz.
No można by było.
<laughs> Ojej, oj.
Ojej.
Brawo, Cichoń! Koksem jesteś. Tylko że mi się wydaje, że oni rzucają lepiej karne niż nasi dwa pięć.
Będzie Kasprz.
Albo Kasprzyk na przykład.
Wiesz, to nie było.
Ale grają. Oj, oj, oj.
Pięknie! O, myślałem.
Brawo, Cichoń! Mistrzem jesteś.
To Kasprzyk myśli?
Jakbyś u kusach, jakbyś na, w meczu na kusy bronił, to bym nie mieliby szans.
Ała.
W drugą stronę.
Ty, która jest moja woda?
Nie wiem.
Ej, kto ma żywca?
Ja.
To który jest czyj? Ha!
To jest mój, bo ja zawsze tak ściskam.
Dobra, to ten jest mój.
Jestem, jestem,
Nie wiedziałem, że jest woda, Bajtek.
Może tak
Fajnie, no.
A to my. O mnie się rozgada.
<laughs>
Cicho i Karol.
No, mieszają, mieszają. Mieszają, mieszają.
Jak oceniasz naszą grę na razie?
No, mieszacie, mieszacie.
dwanaście na dziesięć?
Nie. Twoją to tak jeden na dziesięć na tym kole. Śpisz.
Plus jeden, jeden na dziesięć.
Na, na kole rzuciłem dwie już, albo trzy.
No i co z tego?
No właśnie, a na kole powinieneś całkiem tam.
No, a, a powinieneś... Bo... No właśnie.
To musiałem podawać, to się rzucał.
No po, podał ci dobrze, to nie złapałeś.
Księżówka, były sam.
Raz tylko.
No i nie złapałeś. Czyli, czyli jedna sytuacja zmarnowana, a trzy rzuty trafione, czyli siedemdziesiąt pięć procent skuteczności masz.
Jeden raz. Czyli dobrze. Była czyli czwórka. Tak, on tak biegł.
Chodźcie tutaj.